Panie prezesie, jest pan szefem kilku spółek. Pogoń Szczecin jest jedną z tych kilku. I ja zawsze się zastanawiam, czy rządzenie Pogonią Szczecin różni się diametralnie od prowadzeniem EPY, czyli tej branży, która związana jest z energią wiatrową, tak ogólnie rzecz ujmując.
Mhm. Przede wszystkim dzień dobry.
Dzień dobry.
Pewnie, że się różni. To nie jest tak, że każda spółka tak samo wygląda. Oczywiście pod względem jakichś opisu, nie wiem, księgowego, bilansów, kwestii związanych z kosztami, z analizą tych kosztów, z przychodami, no to spółki to nie ma znaczenia, czym się zajmują, ale w kontekście tego, że zupełnie inaczej są budowane budżety w spółkach, które coś generują, na przykład coś produkują, albo świadczą usługi, albo są jakieś, pełnią tylko funkcje jakieś pomocnicze dla innych spółek. Każdą z nich się inaczej zarządza, to oczywiste.
To Pogoń Szczecin co w takim razie produkuje? Zadowolenie dla kibiców? To się da jakoś zmierzyć?
Pogoń Szczecin produkuje piękny wizerunek tego miasta. Produkuje produkt, który ma trafiać do mieszkańców tego miasta i ma się mu podobać, bo przecież ci piłkarze, którzy są przez nas zatrudnieni, nie grają dla nas, bo gdyby tak dla zarządu, bo gdyby tak było, to byśmy zamykali stadion i <laughs> siedzieli z Grzegorzem sobie i oglądali, jak grają drużyny, tak? My to robimy po to, żeby mogli oglądać te drużyny ludzie. No, kibicowanie, w ogóle klub, piłka nożna to zupełnie takie zjawisko, którego nie da się podciągnąć pod formułę jakiegoś biznesu takiego normalnego, standardowego, tak? To jest zupełnie coś innego.
To z perspektywy tej decyzji w 2011 roku, kiedy wszedł pan w Pogoń Szczecin i dzisiaj mamy rok jeszcze 2012, ale on się kończy.
Mhm.
Sukces pod tytułem awans do Ekstraklasy. To była, patrzę pan na to, że była decyzja trafiona, czy jak na to spojrzeć?
No zależy znowu z jakiego punktu widzenia się patrzy. Z punktu widzenia jakby podejmowanej decyzji w momencie tym, w którym badaliśmy całe otoczenie tej Pogoni i wiedzieliśmy, że oprócz tego, że coś trzeba zrobić w Pogoni, to coś się dzieje, zdarzy w mieście, coś się zdarzy z tym stadionem, no to mógłbym powiedzieć, że ponieśliśmy porażkę, bo wprowadziliśmy Pogoń, myśmy swoje zadanie wykonali, wprowadziliśmy Pogoń do Ekstraklasy, a nie możemy osiągać takich przychodów, jakie chcieliśmy, a wobec tego nie możemy rozbudowywać tej drużyny tak, jakbyśmy chcieli, dlatego że nie stworzone nam zostały takie warunki, jak nam obiecano z kolei, tak? To porażka. Natomiast z punktu widzenia takiego emocjonalnego to jest oczywiście olbrzymi sukces, bo powrót Pogoni po tylu latach do Ekstraklasy, powrót w taki sposób wydaje się stabilny, To ewidentnie jest sukces i dla mieszkańców, dla nas samych. My się z tego po prostu cieszymy. To nie da się tego przeliczyć na pieniądze.
To porównując do tych spółek, które pan zarządza, to Pogoń Szczecin to jest taka zabawa, zdrowe emocje, a tam jest liczenie pieniędzy i kalkulator włączony cały czas.
Nie, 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 no nie, nie, nie. Zarządzanie nigdy nie jest zabawą. Zarządzanie to przede wszystkim odpowiedzialność, tak? W każdej spółce są zatrudnieni ludzie. Tak naprawdę w Pogoni przecież, jeżeli policzymy wszystkich pracowników plus zawodnicy, plus te całe otoczenie Pogoni, to jest, nie wiem, około pewnie 80-90 osób. Jak pomnożymy to jak razy 4, bo taka jest średnia rodzina w tym kraju, to jest 300 ileś osób, czyli właściwie co miesiąc ten zarząd odpowiada za byt tylu osób, tak? Bo muszą być na czas pieniądze, musi być wszystko na czas gotowe i dobrze zorganizowane. Jeśli tego nie będzie, no to ci ludzie poniosą jakieś tam, będą ponosili jakieś szkody. Tu w spółce sportowej, tej związanej z piłką, dochodzi do tego jeszcze to niewymierne zadowolenie kibiców, tak? Tego, tak jak powiedziałem, nie da się zmierzyć żadnymi pieniędzmi. Oprócz tych działań, które normalnie w normalnej spółce się prowadzi po to, żeby osiągnąć po prostu zysk wymiernym w pieniądzach. Tutaj tym zyskiem jest zadowolenie tych, którzy przychodzą na stadion. Tym ich mamy więcej, im ten zespół lepiej gra, tak? Bo nie łudźmy się, bo tu może jest ta główna różnica. Spółka typu Pogoń, czy w ogóle spółka będąca w Ekstraklasie w Polsce, jeśli nie osiągnie sukcesu polegającego na awansie do pucharów europejskich, to praktycznie nie ma żadnej możliwości na to, żeby generowała zyski, tak? To dopiero na tym poziomie można doprowadzić do sytuacji, że jakiś zysk powstanie. Oczywiście przy pewnym złym zarządzaniu, jakiejś tam rozrzutności, to i nawet wtedy nie będzie zysku, ale inaczej na to nie ma szans, więc my jesteśmy dumni z tego, że udaje nam się prowadzić Pogoń tak, że nie przynosi strat, tak, że udało nam się doprowadzić do sytuacji, w której możemy powiedzieć, że budżet Pogoni jest zbilansowany po stronie przychodów i kosztów i to jest ten większy.
Czyli to w sferze organizacyjnej jest sukces, w sferze sportowej.
Bo to daje pewien dystans dla wszystkich, to nie jest tylko dla drużyny, ale to jest dla wszystkich właśnie zatrudnionych świadomość tego, że pracują w firmie, w której w perspektywie no przynajmniej jednego sezonu, prawda, wszystko jest poukładane i wiedzą, że będą co miesiąc otrzymywali wypłaty, jak będą dobrze <laughs> pracować, jak będzie, no to jest, wydaje mi się, bardzo ważne, tak?
Czyli tutaj jest łatwo zmierzyć, że organizacyjnie jest dobrze, a sportowo też da się to wszystko.
Myślę, że tak. Sportowo to podlegamy ocenie publicznej jakby, tak? Tutaj my oczywiście możemy mieć inne oceny niż publiczność na stadionie. Bierze się to pewnie stąd, że ta nasza wiedza o tym, Skąd, jakie to są efekty, jak jest wygrana, to czy to jest akurat naprawdę duży sukces, czy jest to wynikiem pewnych jakichś tam działań przed meczem, w sensie takim, że znaczy no mniej <laughs> mówimy tutaj o elemencie szczęścia, ale nasza wiedza o tym, co się dzieje w zespole, jest większa pewnie niż przeciętnej osoby z publiczności. Stąd pewnie czasami nasze oceny są troszeczkę inne. My, ludzie, powiedzmy, bardzo się cieszą, że osiągnęliśmy sukces, wygraliśmy mecz, a my się martwimy, że w jakiejś formacji nie wygląda to tak, jak oczekujemy, tak? I boimy się, że może to przynieść negatywne skutki w następnym meczu.
To częściej martwiliście się niż kibice?
Nie, bo jesteśmy na 8. miejscu, więc się nie martwimy aż tak bardzo. Ja myślę, że częściej się martwiliśmy niż kibice, to racja, ale generalnie jest lepiej niż się spodziewaliśmy. To też taka jest zasada zarządzania, że raczej się przyjmuje te scenariusze bardziej negatywne, pesymistyczne po to, żeby przyjemniej się rozczarować pozytywnie niż znaleźć się w sytuacji, w której coś się dzieje źle i nie jest się na to przygotowane. A myśmy mieli jakby pomysły na to, co robić, kiedy byłoby źle. Na szczęście to się nie sprawdziło. Sytuacja jest stabilna, tak jak powiedziałem, drużyna jest na 8. miejscu, więc wydaje się, że osiągnęła więcej niż zakładaliśmy, bo sądziliśmy, że będzie w granicach 11-10 miejsce. Ma szansę na to, by w tej rundzie wiosennej powalczyć. No troszeczkę ją wzmacniamy. Zobaczymy, jak to cała liga będzie wyglądała. Wiemy, że niektóre z tych drużyn mają bardzo poważne problemy finansowe, bo tam troszeczkę się inaczej podchodzi do tego futbolu, może bardziej radośnie, ale mniej rzeczowo, właśnie w sposób taki zorganizowany. I mimo tego, że my należymy do tych grupy klubów, które nie mają wielkich budżetów, to jestem przekonany, że z punktu widzenia organizacyjnego, podejścia takiego zarządczego, to wiele z nich, no nie chcę powiedzieć bijemy na głowę, ale jesteśmy od nich zdecydowanie lepsi i to jest ta nasza szansa, tak mi się wydaje.
Czyli pozytywne rozczarowanie teraz w Ekstraklasie, ale chyba nie zakładaliście, tak jak prezes powiedział, że to jest w ogóle, ale zmierzam do tych założeń, które zarząd sobie stawia, to znaczy, że przyjmuje tą pozycję, że może coś się nie udać, ale pytanie, czy też tak było w marcu, w kwietniu 2012 roku, kiedy walczyliśmy o Ekstraklasy.
Znaczy pozytywne rozczarowanie to pejoratywne określenie, to złe.
Wtedy też było takie założenie, że
Znaczy dzisiaj mogę o tym mówić. Nie, oczywiście, że tak. No, dzisiaj o tym mogę mówić, bo się wszystko szczęśliwie skończyło, ale to był bardzo trudny okres dla nas. Myśmy, pierwsza liga no, dramatycznie różni się od ekstraklasy, tak? Tych źródeł finansowania jest zdecydowanie mniej i w zasadzie w pierwszej lidze można funkcjonować tylko w taki sposób, że akcjonariusze wykładają swoje środki. Tak rzeczywiście było w Pogoni. Myśmy po to, by awansować do ekstraklasy, jako główny akcjonariusz wyłożyli w tym czasie ponad 15 milionów. I tutaj mogę śmiało powiedzieć, że proszę między bajki włożyć te wszystkie historie, które słyszymy tam z Urzędu Miejskiego, jak to dużo dawał Urząd Pogoni, bo mówimy o sportowym sukcesie, tak? Czyli o awansie do Ekstraklasy. Na ten awans potrzebne były określone środki. Akcjonariusz Pogoni, jakim jest EPA, w tym roku krytycznym, że tak powiem, wyłożył 15 milionów. Tyle pieniędzy wyłożył. To nijak się ma do pieniędzy, które pochodziły z Urzędu Miasta. Z Urzędu Miasta wtedy dostaliśmy 2 miliony i czyli no widać, to jest tam 12%, to nie miało takiego znaczenia, tak? To były podstawowe środki. Te środki pozwoliły i tak przecież pamiętamy wszyscy przy jak dużym <laughs> napięciu zbudować tak drużynę, że awansowaliśmy do tej ekstraklasy. Myślę, że na szczęście tak się stało, bo ja powiem tak, że firma, którą reprezentuję, nie byłaby w stanie tego powtórzyć w roku następnym, czyli a trzeba by było tak zrobić, czyli w następnym roku trzeba by znowu wyłożyć te pieniądze i my byśmy nie dali rady, tak? I ta piękna przygoda by się pewnie wtedy musiała skończyć. Na szczęście ten cel został osiągnięty. Okupiliśmy to, tak jak mówię, bardzo dużym wysiłkiem finansowym. No ale jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Jest zdecydowanie lżej, łatwiej. Choć budżet wzrósł, to wzrosły przede wszystkim przychody, bo pojawiły się przychody z Kanału Plus, to są bardzo ważne, z Ekstraklasy za promocję. Pojawiły się wyższe stawki oczywiście od naszych partnerów i te bilansowanie budżetu dzisiaj jest zdecydowanie prostsze. Nawet jeżeli z tych pieniędzy zewnętrznych, że tak powiem, nie wystarcza tego, by doprowadzić do równowagi, no to już to, co muszą akcjonariusze wykładać, to są zdecydowanie mniejsze pieniądze, zdecydowanie, nieporównywalnie mniejsze do tych, które trzeba było robić, dawać w pierwszej lidze.
A czy ktoś w 2011 roku, czy był ktoś taki, jeżeli poinformował pan, że wchodzi w Pogoń Szczecin, który mówił, co ty robisz, zwariowałeś, to jest w ogóle...
Nie, no oczywiście, <laughs> mnóstwo osób tak mówiło. Dla większości tak, zdecydowanie tak, zdecydowanie więcej.
To więcej było tych osób, które tak mówiło, czy...
Ludzie nie rozumieją generalnie. Patrzą na to, że jeżeli się ma gdzieś pieniądze i chce się inwestować, to znaczy, że trzeba na tym zarobić. No, nie biorą tego pierwiastka jakby no ważnego dla mnie przynajmniej, tak? Że no przepraszam, co ja umrę z tymi pieniędzmi? No oddam, ktoś by powiedział, dzieciom oddasz, tak? No ale co, dzieci dwa domy wybudują następne, To nie o to chodzi. No, trzeba umieć, trzeba zarabiać, ale trzeba umieć wydawać, znaczy dawać też pieniądze, dawać innym, dawać radość sobie i innym, bo dla mnie to sens tej pracy byłby żaden, gdybym tego tak nie mógł robić. Udało mi się namówić kolegów na to i oni też do tego tak podeszli. Oczywiście, że to ma określoną wartość, bo klub ma wartość przecież, tak? Ten kapitał, który dzisiaj tam jest, kapitał zakładowy ponad 10 milionów, 9 milionów, 9,5 miliona, plus wartość drużyny, to jest jakiś kapitał. Gdyby on jest trudno zbywalny, znaczy zamienialny na pieniądze, ale to jest określona wartość, tak? I ja mogę powiedzieć, że jako akcjonariusz czuję się współwłaścicielem tego klubu, czyli mam określoną tutaj określone pieniądze w tym klubie. No, nieistotne jest to, że nie mogę sobie ich wziąć i pójść na przykład pojechać, nie wiem, do Nowej Zelandii, bo będę miał takie marzenie, tak? No tak nie jest, no ale to jest rzecz, która wielu ludzi w biznesie dotyczy, bo mają poinwestowane środki różnego rodzaju, na przykład nieruchomości, z których no nie, to nie są łatwo zbywalne rzeczy, więc też nie zamienią ich nagle na pieniądze, jak tylko będą chcieli, tak? Zresztą pewnie każdy z nas w życiu miał taką sytuację, że były potrzebne mu pieniądze i nie miał skąd wziąć, chociaż gdzieś tam coś miał. Nawet jakby chciał sprzedać, to nie mógł sprzedać, bo by strasznie musiał tanio sprzedać i było mu żal, tak? Więc no podobnie jest z biznesami, tylko, czy z biznesem, tylko ten może wymiar tych środków jest nieco większy.